Dobra, bum, chodziliśmy to ja. Pamiętacie ten quiz zakończyliśmy. To teraz zaczynam. Jezu! O! Co to? Czekajcie, muszę się przybliżyć. No i poszło w górę. Fajna laska! Jezu! Ja chcę FNAFa! Są telefony. Lapków FNAF World! Który słuch nocny z FNAFa, a zostanie twoim najlepszym przyjacielem i nie tylko. Co? Przychodzisz do swojej letniej pracy jak letniej? Zimowej? Coś mi się nie zdaje, że w Ameryce listopad jest letnim. Nie zdaje, coś mi się nie zdaje. Jezu! Nie chcę akcji rejestracji. Komputer sobie serce. Przychodzisz do swojej letniej pracy we Freddy Fazbear Pizza. Nie wiem, czy dobrze napisałem. <laughs> To twoja pierwsza noc. Ciemno tu. <laughs> Ciemno tu jak diabli, mówisz. Po czym wychodzisz do swojego biurka, siadasz przed kamery. Nagle słyszysz, jak dźwięk schodzący z lewej wentylacji. Od razu mi się przypomina Fuckboy. Myślę, że teraz przykłem, ale Five Nights at Fuckboys. Przypomniało mi się od razu Bonnie, Freddy, Foxy, Chica i Springtrap. Jezu. Pokażę wam, jak Freddy wyglądał. Czekajcie. Tak wyglądał. Taki miał ręce. Nie, widzisz latarką na prawą wentylacji, świecisz na lewą, aby rozpocząć kto lub raczej kto w nich siedzi. Jesteś sparaliżowany strachem, kompletnie nie wiesz, co robić. No bo gdyby tak patrzył, nagle słyszę coś w wentylacji i się boję, bo są animatroniki dookoła, które mogą mnie zobaczyć. I się staje animatronikiem.
A, to teraz miałem 4 pasy. Więc nie wiem, co mi przyszło do głowy. Nagle z lewej wentylacji wyskakuje, albo raczej wpadają pięciu chłopców? Co? Nagle z lewej wentylacji wyskakują, albo raczej wpadają pięciu chłopców? Ja chyba zaraz się tutaj poszczelę. Nie, zaraz zabiję Szymona! Po odcinku go zabiję. Po odcinku go zabiję. Czekajcie, bo mi znowu laptop chodzi, jakby nie mógł, jakby dostał. Vincent, głupku, musiałeś mnie pchnąć, idiota. <laughs> Który? Ja czy Vincent? Powiedział jeden, to ty mnie pchałeś, chłopaki. Spokój! Czekajcie teraz. Chłopaki, uspokójcie się! Powiedział cicho, jakbyś blondyn patrzyłeś na to, co się dzieje za zdziwiony. Przypomniało mi się od razu ten Mike Schmidt, Jeremy Fitzgerald, nie, Fitzgerald, nie. Phone Guy. Czekajcie. O, znowu! Znowu ta praca, kurde. Freak, Purple Guy. A i co wy tu robicie? Hello? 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 Co wy tu robicie? Hello? Co wy tu robicie? <laughs> Podchodzi do ciebie jeden z nich, ma czarne włosy i zielone okulary. Jest Scott. Jestem Scott.
Nie będę kończył w bloku. Zanim przyjaciół, tu prędzej mi się zmieni w węgiel. Telefon. Jestem Scott Cawthon. Scott. Ten blondyn to Jeremy, ten fioletowy to Vincent, ten z kanapką, ten z kanapką to Fizz, a ten z czapką to Mike, powiedział. Ale kto ja? To jest... Jak to jest Phone Guy, to ja jestem Arabem. Allah Akbar! Nie, nie jestem Arabem. Nawet nie wiem, jaką Araby mają tę wiarę. Och, zawsze się tak kłócą, pytasz tak, a zwłaszcza Majka i Vincenta. Nie jestem aż tak super, mówisz Scotta Cawthona! O! O! Czekaj. Zamiast tego Vincenta i tego nóż, to powinno być piła łańcuchowa. Mówisz do DEADKILLA.PL. Dobra, to na tyle w tym końcu.